Wapiennemu za to, że tak ciepło przyjęliście nas wszystkich biegaczy i tak cierpliwie znosicie ten dźwięk, który wydobywa się z naszych głośników. Oczywiście wszystkich mieszkańców zapraszamy do tego, by mogła dzielić się, byśmy my mogli podzielić się z wami naszymi nagrodami dla każdego mieszkańca, który do nas podejdzie do stanowiska komentatorsko-spikerskiego. Mamy szklaną kulę, w tej szklanej kuli znajdują się kupony i na końcu wśród każdego z was, kto mieszka w Wapiennym, będziemy losować nagrody od naszych sponsorów. Również, drodzy Państwo, dla was czeka druga szklana kula, którą będziecie mogli obdarowywać swoimi kuponami z pakietów startowych i o godzinie piętnastej spotykamy się na losowaniu e, nagród od naszych sponsorów oraz ceremonii głównej od naszych, e, zwyci-, od naszych e, partnerów i sponsorów. Drodzy Państwo, prosiłbym raz jeszcze zawodników, którzy tak dzielnie przebiegają, wchodzą na metę, oczywiście mówię tu o Nordikach, mówię tu o biegaczach, żeby jak najszybciej udrożniali swoją tra-, udrożniali nam trasę. Potrzebujemy tego przestrzeni, tej przestrzeni buforowej na to, żeby zawodnicy kolejni mogli mieć przestrzeń, wbiegając, rozpędzając się i nikogo nie stratowali. Posiłek regeneracyjny od Kaskady czeka na Was po lewej stronie od bramy startowej. Bafa czeka na Was od Straży Pożarnej. Mała, słodka, e, raczej wodna, wodno, wodno-słodka niespodzianka w formie chłodzącej fontany. Serdecznie gratuluję zwycięzcom, zwyciężczyniom. My o piętnastej widzimy się raz jeszcze, przypominam, na ceremonii honorowania zwycięzców. Do tej pory tylko jedna z kobiet przekroczyła linię mety na dystansie średnim. Asia z Krakowa. Serdecznie gratuluję. Z Asią oczywiście widzimy się po raz drugi w tym sezonie na ceremonii wręczenia nagród. Drodzy Państwo, wynik Open biegu średniego na średniego biegu. Chlipała Paweł, Kamienica, godzina dwanaście minut i dziesięć sekund. Borszowski Zbigniew z miejscowości Łazy, godzina dwanaście minut i czterdzieści sześć sekund, tracąc do lidera tylko trzydzieści sześć sekund. Trzeci Kunz Trzeci Kunc Marcin z Krakowa z e, drużyny Lacho Team z czasem godziny piętnaście dwadzieścia jeden sekund. E, no i pierwsza z kobiet dystansu średniego Joanna Jachym z Krakowa, godzina dwadzieścia dziewięć trzydzieści sześć. Ale ten wynik e, będziemy mogli porównać z drugą zawodniczką dystansu średniego, Piona. Drodzy Państwo, Joanna Jachym, przypominam raz jeszcze, godzina dwadzieścia dziewięć minut i trzydzieści sześć sekund, tracąc do lidera siedemnaście minut i dwadzieścia pięć sekund. Za chwilkę spojrzymy i porównamy to z drugą zawodniczką dystansu średniego. Oczywiście Pawlik Karolina, jedna godzina i trzydzieści pięć minut, czyli niecałe sześć minut wolniej od pierwszej Asi, przekracza linię mety. Drodzy Państwo, piękne wyniki kobiet. Czekamy na trzecią kobietę zamykającą nasze pudło dwudziestego szóstego maja Anno Domini dwa tysiące dziewiętnaście. Raz jeszcze przypominam, że e, wspiera nas również Centrum Aktywnego Rozwoju Frajda. E, bardzo dziękujemy raz jeszcze e, uzdrowisku Wapienne. Dziękujemy pani wójt gminy Sękowa za możliwość przeprowadzenia w ich rodzinnym mieście tych zawodów. Oczywiście zapraszamy na obiad przygotowany przez uzdrowisko Wapienne. W recepcji uzdrowiska można nabyć bon na obiad. Drodzy Państwo, na zegarach trzynasta czterdzieści, a więc za pierwszymi zawodnikami godzina i czterdzieści minut.
Drodzy Państwo, przed nami trzecia kobieta na dystansie średnim. Wielkie brawa, wielkie gratulacje, piona! Bardzo serdecznie dziękuję, bardzo serdecznie gratuluję. A więc mamy pudło dystansu średniego. Czwarta kobieta na dystansie średnim właśnie w tym momencie przekracza linię mety. Wszyscy z Państwa, którzy przyszli do nas ze swoimi pociechami, oczywiście dmuchaniec czeka na Was nieopodal biura zawodów, także nie mieliście, nie wiecie, co ze swoimi pociechami zrobić, to serdecznie zapraszamy do naszego dmuchańca. Dmuchaniec jest oczywiście dla każdego z Waszych e, dzieciaków za, za darmo. <laughs> Dobrze. Drodzy Państwo, dmuchaniec, który czeka na naszych najmłodszych, przywędrował do nas prosto z Myślenic, ponieważ wspiera nas również Centrum Aktywnego Rozwoju Frajda, które jest organizatorem wyjazdów dla dzieci Lato dwa tysiące dziewiętnaście, przygotowane przez Magdalenę. Pierwsze wyjazdy już w czerwcu, dwudziestego pierwszego czerwca, wyjazd do Grecji, wiek sześć do dwunastu lat, typ wyjazdu rekreacyjny. Kolejny wyjazd w Bieszczady, zawody typ wyjazdu survivalowo-sportowego oczywiście do Darłówka. Mamy również wyjazdy jednodniowe do Szczawnicy, Energylandii. To wszystko Centrum Aktywnego Rozwoju Frajda, która dzisiaj ufundowało nam dmuchańca, który znajduje się po lewej stronie od biura zawodów i wszystkie dzieciaki mogą korzystać z niego do woli, bezpłatnie. Tak mówię i mówię i drodzy Państwo, jeżeli komuś zaschło w gardle, tak jak mnie, ja e, sączę się herbatką, ale z naszych, z naszych kubków perłowych, ale kto z Państwa nie musi pić herbaty, a chce spożyć coś bardziej chmielowego, oczywiście czeka zupa chmielowa od piwowarowni, czeka również posiłek regeneracyjny od Kaskady, czeka również obiad płatny od Uzdrowiska Wapienne. Podchodzimy do recepcji uzdrowiska, możemy nabyć tam bon, kuponik i ten bon, bon, bon oraz kuponik można wymienić na pyszny obiadek od uzdrowiska Wapienne.
Drodzy Państwo, raz jeszcze wszystkim zawodnikom gratuluję. A ja już podchodzę do Joli. Jolu, jak się dzisiaj szło?
Bardzo dobrze, jestem zadowolona. <laughs> Gorąco.
Ale takie buty, że tak powiem, wyprawowe, nie?
Tak, tak, trekkingowe.
Cała rodzina dzisiaj przyjechała, czy nie?
E, tak, jest mąż, jest córka, Agnieta jeszcze przyjaciele, Justyna, Mona.
Serdecznie wszystkim gratuluję. Agnieszka, nie wiadomo, jeszcze biegnie. Na jakim dystansie dzisiaj biegła? Na średnim, więc ja bardzo się cieszę i czekamy oczywiście na Agnieszkę, czekamy na wszystkich zawodników, ponieważ ilość zawodników biegających musi zgadzać się z tymi, którzy przybiegają do nas. Oczywiście zapraszam na, do wszystkich namiotów naszych partnerów Active Academy, Piwowarownia. Serdecznie zapraszam na posiłki regeneracyjne. Widzę, że mały Mały koreczek się robi już przy posiłkach regeneracyjnych, także każdy z Państwa, kto e, przybiega na metę, oczywiście serdecznie zapraszamy, życzę smacznego. Na mecie czeka na Państwa pudło, do którego prosiłbym, aby e, oddawać kupo-, e, kupony, oddawać oczywiście e, chipy z numerów e, startowych na mecie. Również na każdego z zawodników czeka, czeka medal, czeka posiłek, czeka woda. Przypominam wszystkim kibicom, którzy jeszcze e, nie wiedzą, e, jak wygląda e, cała klasyfikacja. Oczywiście zawodnicy klasyfikowani są w generalce i tą generalkę przedstawiamy Państwu na ostatnich zawodach. W tym roku troszkę mniej, ale bardziej, jeszcze bardziej jakościowo. Cztery zawody kończymy jak zawsze i jak co roku w Rabce Zdrój w amfiteatrze. Kolejne zawody, drodzy Państwo, w Szczawnicy. Troszkę inna lokalizacja w Szczawnicy, ale na pewno nam to wszystkim wyjdzie na jeszcze większe dobro, bo będziemy mieć przestrzeń dla siebie, także prawdopodobnie nie będzie to Grajcarek, prawdopodobnie będzie to z pierwsza stacja kolejki pod Palenicą, ale to wszystko no oczywiście Państwo będziecie mogli doczytać u nas na stronie głównej w aktualnościach oraz oczywiście na Facebooku. Zawodnicy kolejni wbiegają, wchodzą. Oczywiście na zawodników czeka punkt, w którym mogą schłodzić swoje rozgrzane ciała. Oczywiście mogą schłodzić swoje wszystkie części ciała. To wszystko od naszych strażaków. Ja już podchodzę do naszego pana naleśnika. Co u niego? Jak zawsze słodko, jak zawsze pysznie. Gofry, naleśniki, American Pie Cake'i, kawa, herbata, wszystko czego chcesz. Chcesz wegę, poproś o śmietanę roślinną. Dobrze mówię? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Kciuk w górę oznacza się, że mam rację. Może ja podejdę do samego właściciela. Powiedz nam, co dzisiaj polecasz e, u siebie?
Wszystko jest dobre, wszystko jest świeże i wszystko polecam.
Wszystko jest